Dzień dobry, Tomek Sowski, Gazeta Wyborcza Trójmiasto. No to może poprosimy trenera, żeby ocenił postawę zespołu dzisiaj. Dlaczego to wyglądało tak słabo, jak wyglądało?
Well, it's true that we were expecting or we wanted and we desire to have 3 points today. In the beginning of the match, I think that in the first moments of the match, I have a good feelings that what is going to happen. We considered the goal very early. That it knock us a little bit for the next minutes. After that, we have another injury that we have to change our way that we wanted to play. For the second half, we changed the system, trying to be a little bit more offensive in the sides because they are playing with three defenders, and then we are trying to look for the sides for to go forward. I think that we had a little bit precipitation that we didn't make a little bit long combinations just to get the confidence that we can play, that we can do it, that we can score one goal. And in the end, we wanted to give a key pass in every action. You know, we wanted to be close to the goal as soon as possible. And I think that that's make us to lose the ball. The team was a little bit distance between the defenders and the forwards, and that was not good for us in this moment. They scored the second goal against three defenders, and in the end we can score one. I think that maybe the match could be similar from both teams, but in the end, when you put the ball in or you don't put the ball in, that makes the difference between the two teams.
Spodziewaliśmy się tego, chcieliśmy bardzo zdobyć tutaj 3 punkty. Na początku wszystko wydawało się w porządku. Niestety straciliśmy bardzo szybko bramkę i to nas trochę wybiło z tego rytmu. Potem też dosyć przypadkowa kontuzja. W drugiej połowie nastąpiła zmiana systemu. Chcieliśmy trochę bardziej zdynamizować boki. Próbowaliśmy grać bardzo kombinacyjnie, natomiast te odległości między obrońcami drużyny przeciwnej a naszymi napastnikami były trochę zbyt małe. Ten dystans. Tak naprawdę na końcu liczy się to, kto strzeli więcej bramek. No i dzisiaj to zrobiła Cracovia.
Dzień dobry, panie trenerze. Jakub Treć, Przegląd Sportowy Onet. Po meczu z Pogonią bił od pana entuzjazm, od zawodników po części też, bo zagraliście dobre spotkanie. Dlatego tak bardzo, tak trudno zrozumieć, skąd taka postawa Lechii i nawet nie tyle w pierwszej, co zwłaszcza w drugiej połowie, bo pierwsza była słaba, pewnie wszyscy się spodziewali reakcji po przerwie, a ona wcale nie była dobra ani odpowiednia. Z czego wynikał, no nie wiem, brak zaangażowania na odpowiednim poziomie, bo to, że było, to zawsze jest, tak, ale na odpowiednim poziomie i brakowało tej determinacji, mowa ciała zawodników, chęć zdobycia bramki, no tu się nic nie zgadzało. Dziękuję.
The team is the same. We start with the same first 11 1 week later. Of course, I give this as a gift to the players because they make good effort, they work it well, and they deserve to play this match again. Of course, the situation is different, the opponent is different, the system that the opponent is playing is another one. We consider the goal in the minute 8. We cannot mature the match in the way that we wanted. We have to then everybody start to feel the stress, the needs that the opportunities are going, and every time it's coming more difficult. Of course, as we know, as we understand, we are still with hope. This is the last thing that we will lose. And with the number says that we are still possible to fight for that, we are going to fight with 300%. Of course, it's not easy. It was not easy, and it's not easy now today also. But I'm full confidence still that we are going to fight for to try to stay.
W tym dzisiejszym meczu zagrała dokładnie ta sama drużyna. Miała to być nagroda za tą postawę właśnie w meczu z Pogonią, za to, jak zagraliśmy. Oczywiście rywal był inny, inne było przygotowanie troszkę do tego meczu. Niestety stracona szybko bramka.
Pojawia się w tym momencie stres, z każdą minutą jest coraz ciężej odwrócić tę sytuację, ale pomimo tego, co się stało, cały czas, znaczy teraz w tym momencie najważniejsze będzie wykrzesanie jeszcze z siebie tych dodatkowych pokładów energii. Jeśli za mało było 200%, to 300%. I tak naprawdę będziemy walczyć do samego końca, niezależnie od tego, co się wydarzy.
Dzień dobry, panie trenerze, Przemysław Olszewik, Przegląd Sportowy. Ja mam pytanie, czy nie martwi pana dyspozycja napastników Lechii? Bo o ile jeszcze w meczu z Pogonią kilka takich klarownych sytuacji było, ale one były niewykorzystane, tak dzisiaj no ciężko nawet przypomnieć sobie stuprocentową okazję któregoś z nich. I bez bramek będzie bardzo ciężko walczyć o utrzymanie. I czy może pan powiedzieć, z czego wynika ta blokada u napastników i czy ma pan pomysł, jak to rozwiązać?
Well, it's true that in the previous game we had more clear chances and we couldn't score. Today we had some clear that I understand that they are clear, and some others that was a little bit less clear. But the opponent, this less clear, they put it in. You know, when they have a cross from long distance and they touch the ball from outside, almost from the penalty point, and the ball finalizes in. And this is the difference, you know, in the end, when you are in without pressing, when how they come here, you know, that they are not fighting, they are not trying to go out from the relegation. Everything looks like it goes easy, you know, and then when you are in the relegation, everything is difficult, and then the mountain is very high, and everything is complicated, you know. The point is that don't lose the faith, don't lose the hope. Keep working, keep fighting, because what we cannot do is to put our hands down and to think that the league is finished, because it's not finished right now.
<clears throat> W poprzednim meczu oczywiście mieliśmy więcej tych klarownych sytuacji. Tym razem było ich zdecydowanie mniej. Rywal, powiedzmy, że miał dość podobnej jakości te sytuacje, natomiast różnica polegała na tym, że on tę sytuację wykorzystał. To była ta różnica, która zaważyła na wyniku. Oczywiście też trzeba brać pod uwagę sytuację obu drużyn. Oni też mają ten luz, że nie muszą się martwić walką o utrzymanie, o wyjście z tej strefy spadkowej. My natomiast cały czas musimy ciężko pracować i walczyć tak naprawdę do samego końca, no bo tutaj już Nie ma innego wyjścia.